Mamy vlog wieczorny, godzina 21:30 lub troszkę po, więc myślę, że jest to dobry czas na takie bardziej osobiste, chociaż nie powiedziałbym, że osobiste, tylko bardziej takie może szczególne wynurzenia. Jako że no nie ukrywam, że te vlogi zacząłem kręcić nie ze względu na to, że nie ze względu na nadzieję przyciągnięcia nie wiadomo jak wielkiej widowni, a raczej zaczynam je kręcić jakoś tak dla siebie, a może też dla jakichś pojedynczych osób, które tutaj wejdą i może nie teraz, ale kiedyś będą chciały, po prostu wejdą tutaj, obejrzą i może coś wezmą dla siebie w dalszą drogę. Te vlogi między innymi były w zamyśle takiej, powiedzmy, weryfikacji czy powrotu do starych, dobrych czasów, w cudzysłowie, bo nie dla wszystkich i nie dla każdego były to stare, dobre czasy. To znaczy stare były, ale dobre niekoniecznie, nie zawsze. A więc powrót do tych czasów, do motywów z tamtych czasów, do muzyki czy do filmów i weryfikacja ich z perspektywy dzisiejszego mnie i ocena po prostu, konkluzja, ile z tego zostało, co z tego zostało i jak zostało. Czy zestarzało się to dobrze, czy zestarzało się źle. Dzisiaj tak dość szczególnie myślę, bo będzie trochę muzycznie i trochę filmowo. Będziemy mieć sytuację, kiedy muzyka przeplata się z filmem, wchodzi w świat filmu, kina, niekoniecznie wysokich lotów, ale dla wielu Polaków, wielu widzów polskich była to muzyka ważna i film także był poniekąd ważny. Jako że muzycznie, powiedzmy, jestem wszechstronny i potrzebuję wielu gatunków muzyki, więc słucham także tego.
O tym będzie też vlog, ale nie teraz. Ale słucham także i także potrzebuję muzyki takiej. I będziemy rozmawiać dzisiaj właśnie o albumie Elf zespołu Varius Manx, ponieważ na tym albumie dzieją się rzeczy niesamowite i jest to album tak barwny, tak wielowymiarowy, że właściwie określać go mianem pop to by było spłycenie całego tematu, ponieważ tutaj muzycy z Robertem Jansonem na czele tutaj właściwie sięgnęli po wszystkie, można powiedzieć, dozwolone muzyczne chwyty, jakby to powiedzieć. Sięgnęli do swoich inspiracji art rockiem, rockiem progresywnym i zręcznie połączyli to z takim ambitnym, niebanalnym popem, gdyż istnieją różne, jakby to powiedzieć, wymiary popu, od takiego banalnego i zupełnie nastawionego na komercję, zysk i uproszczenie całości do maksimum, ale także jest pop, a właściwie był pop, który jest takim małym dziełem sztuki, jak na przykład utwory Sila czy Sade. No to wszystko mógłbym zakwalifikować do takiego gatunku, do kategorii takiego ambitnego popu, do którego też wracam oczywiście. Ale jeśli chodzi o album Varius Manx Elf, to tutaj dużo, to znaczy słychać, że muzycy lubili Pink Floyd, Genesis, ale także nie obyło się bez takich nawiązań do muzyki lat 80., ale dużo tu takiej muzyki też minimalistycznej, gdzie czasem to jest ograniczone do pianina i akordeonu, jak na przykład tutaj w utworze Bez, gdzie jest właściwie pianino i akordeon i wokal. O wokalu będziemy rozmawiać osobnie.
Na przykład też jest utwór Co dalej, czyli też właściwie mamy skrzypce, fortepian i wokal, czyli minimalizm, ale jest utwór na przykład Oszukam czas, który jest w moim odczuciu taki bardzo Pink Floydowy niemalże, z pięknymi, takimi rozłożystymi, przestrzennymi partiami gitary, z taką solówką na początku i na końcu. Też warto wspomnieć o takiej niesamowicie gęstej perkusji pana Romanowskiego, Sławka Romanowskiego, gdzie jak na album zaliczany do kategorii popu, no to tutaj właściwie ta perkusja jest tak ekspresyjna i jest tam tak dużo ozdobników, ale ozdobników w dobrym tego słowa znaczeniu, że tutaj właściwie perkusista, jakby to powiedzieć, może dostał takie zielone światło do tego, aby się troszkę, troszkę popisać na bębnach i bardzo dobrze, bo tutaj jest trochę takich bębnów jazzowych, trochę bębnów mocniejszych, rockowych. Naprawdę też dużo jest takich fajnych blach, takich akcentów na blachy, co mnie jako byłego perkusistę też zajmuje bardzo. Więc wróćmy może jeszcze do tego opisu, do spisu treści tak zwanego, spisu utworów. No jest tutaj taki bardzo mroczny i z takim charakterystycznym, takim tajemniczym, mocnym basem. Dlaczego ja, czyli Zabij mnie, czyli to jest utwór pierwszy, Oszukam czas, czyli utwór, o którym już wspominałem, Sleight of Hand, czyli taki do przodu szybki numer w stylu lat 80., trochę przypomina może A-ha. Bell, czyli też taka liryczna, rozwijająca się piosenka, gdzie na początku mamy fortepian, pianino, wokal, a potem dołącza cały zespół. Wolne ptaki, czyli taki utwór do radia, dość naiwny. Bez, czyli ten minimalistyczny utwór, o którym już wspominałem. No i siódemka, czyli Pocałuj noc, taki chyba najbardziej znany utwór z tej płyty, jeden w ogóle z najbardziej znanych utworów Varius Manx.
Wstyd to chyba jest obok Oszukam czas jeden z takich moich ulubionych utworów na tej płycie. The Pretty Time, czyli też takie nawiązanie trochę do lat 80. Też taki utwór do przodu. Zamigotał świat. Też utwór do radia, też czasem niektóre rozgłośnie przypominają ten utwór. Też taki wesolutki, powiedzmy, w takim nastroju, takiej nadziei. Dead Man's Paradise, Dead Man's Parade z numerem 11, czyli taki utwór chyba najszybszy z tej płyty. No i tutaj słychać faktycznie jakąś inspirację A-ha, może nawet Duran Duran. Elf skradnie wasze serca to jest taki utwór właściwie no, całkowicie instrumentalny, który był na ścieżce dźwiękowej do filmu Młode Wilki, ale o tym zaraz. To jest taki wieloczęściowy, bodajże trzyczęściowy utwór instrumentalny. No i to jest taka muzyka, do której drzewie patrzyło się w gwiazdy o godzinie 22, 23. No tak było. No i mamy ten finałowy utwór Co dalej? Taka dość smutna, pełna obaw ballada, która właściwie okazała się takim pożegnaniem Anity Lipnickiej z Varius Manx, z zespołem, no bo już pod koniec 95 roku Anita Lipnicka rozwiązała kontrakt z Varius Manx i jej miejsce zajęła Kasia Stankiewicz. Osobiście uważam, że Kasia Stankiewicz, jeśli chodzi o wokal, była lepszą wokalistką, natomiast miała gorszy materiał do zaśpiewania. Gdyby na przykład zaśpiewała wokale na tej płycie na Elf, no to myślę, że to byłoby jeszcze o poziom wyżej. Oczywiście wokal Anity Lipnickiej też lubię. On też jest taki charakterystyczny, taki właśnie bajkowy, bym powiedział. Bajkowy. I tutaj mógłbym jeszcze powiedzieć, że Anita Lipnicka w tych tekstach Te teksty, owszem, one są w pewnych momentach naiwne, ale one już zapowiadają takie zainteresowania takimi bardziej dojrzałymi tematami, gdyż no chociażby utwór Wstyd, no tu jak się Państwo wsłuchają w tekst tego utworu, to nie jest piosenka, którą wydaje się zaśpiewałaby dziewiętnastolatka, a właściwie taka dziewczyna dwa razy starsza, bym powiedział, która już dużo, dużo wie o życiu, dużo, dużo wie o branży. I no jest to dość takie zdziwienie, że Anita Lipnicka, która miała wtedy 19 lat, już pisała o takich sprawach. Więc to świadczy o takiej jakiejś ambicji, no i takiej wrażliwości, dojrzałości jak na ten wiek. Natomiast ta muzyka kojarzy się wielu z dzieciństwem, z taką wczesną młodością. I nawet jeśli ta młodość i to dzieciństwo były pod znakiem jakiejś tragedii, dramatów, to ta muzyka właściwie dawała jakąś nadzieję. Dawała dużo takich barw w tej szarej polskiej siermiężnej rzeczywistości końca lat 90. i początków lat 2000. Także być może nawet Robert Janson, Anita Lipnicka i wszyscy inni muzycy nie spodziewali się nawet, jak ważna to będzie płyta, jak ważny to będzie album i jak słuchanie tej muzyki będzie czymś w rodzaju takiego przeżycia pokoleniowego właściwie. Ale też warto wspomnieć, że tutaj taka druga część tej historii, że muzyka z tego albumu została wykorzystana w filmie Młode Wilki. Jako że to była taka właściwie taka operacja, powiedzmy, marketingowa, rodem z produkcji, rodem z filmów zachodnich, gdzie popularne wówczas piosenki były często wykorzystywane w filmach i to niejako wybijało dany film i często po prostu w ogóle ratowało dany film przed w ogóle, no dawało mu jakiś w ogóle jakiegoś ducha, powiedzmy. No i tak było w przypadku Młodych Wilków, gdzie sam film, gdyby odrzeć go z Z tej muzyki właśnie, no to on się nie broni. Tam jest dużo takich głupot, dużo takich nieścisłości. Oczywiście warto docenić dobre chęci twórców, którzy chcieli pokazać, właściwie chyba nawet jako pierwsi pokazać takie zderzenie młodych ludzi z kapitalistyczną rzeczywistością lat 90., ale ten główny motyw właściwie utonął w zalewie tego szpanu, tych samochodów, tego takiego taniego efekciarstwa, zupełnie niepotrzebnego, więc historia tych młodych ludzi właściwie właściwie została zepchnięta na drugi plan. No i aktorsko to też nie za bardzo nie porywa. No nie mówiąc już, jak potem potoczyły się losy aktorów, którzy w tym grali i właściwie z tej obsady, no to myślę, Piotr Szwedes się broni, może Paweł Deląg, ale reszta właściwie out. I no właściwie tam jeszcze w tym filmie występował Jan Nowicki jako ten taki stary wyjadacz kapitalistyczny. Ale poza tym ten film nie ma jakiejkolwiek wartości merytoryczno-wizualnie, no to po prostu się nie broni. Natomiast rozumiem to, że może być to film ważny pod względem sentymentów, pod względem tego, że ten film często oglądało się z jakimiś bliskimi osobami, no, pewne przeżycia, pewne czasy, które już nie wrócą, no i po prostu taka, mówiąc najprościej, taka idealizacja danego dzieła, nawet jeśli ono nie jest na wysokich, jakby to powiedzieć, no nie jest na jakichś tam szczytach, a raczej na nizinach, to sobie lubimy czasem wyidealizować dany film, czy serial, czy muzykę. Natomiast co mogę tutaj jeszcze powiedzieć? No to chyba właściwie wszystko, co na ten temat takiego najważniejszego miałem do powiedzenia. Już ten vlog będzie trwał z 20 minut, więc wypada kończyć. Polecam albo powrót, albo albo wysłuchanie tego albumu, jeśli Państwo nie znają, to naprawdę warto, bo na tej dość ubogiej, powtarzalnej scenie lat 90., gdzie panowały takie tanie podróbki grunge'u, no to jest taka, powiedzmy, odmiana i ta muzyka brzmi do dzisiaj świeżo i do dzisiaj brzmi młodo. Z czego nie można powiedzieć o zespołach i o albumach tych polskich zespołów, które tam się przewinęły jakoś przez historię, zasłużenie, niezasłużenie. Bardziej z takiej biedy, powiedzmy, że nie było po prostu gwiazd, nie było po prostu no z braku po prostu elit muzycznych wzięliśmy jakby byle kogo. Wzięto byle kogo i ogłoszono tych ludzi, tych muzyków, tych artystów. Nie będę wymieniał ich imion i nazwisk, ale Jerzy Dobrowolski mówił, że nie ma nic gorszego, aniżeli człowiek wykształcony ponad własną inteligencję. Ja może bym to sparafrazował i powiedział, że nie ma nic gorszego, aniżeli artysta wywyższony ponad jego umiejętności, ponad jego talent. Więc tak było właściwie w ogóle w przypadku polskiej muzyki, ale to jest taka właściwie bezpieczna, zielona wyspa, gdzie wszystko tu jest zasłużone, sukces jest zasłużony, ta słuchalność jest zasłużona, wszystko tu jest dobre i no to jest takie dzieło skończone, można by powiedzieć. Varius Manx, Elf, Anita Lipnicka, Robert Janson. Polecam. I zapraszam na następne odcinki. Do widzenia.